Lato w pełni. Niestety zdarza się, że wakacyjne rozluźnienie sprawia, że niektórzy zapominają o pozostawionym w samochodzie dziecku lub zwierzęciu. Tymczasem okazuje się, że nawet kilkudziesięciominutowy pobyt w nagrzanym aucie może spowodować śmierć w strasznych męczarniach. Co zatem zrobić, jeśli widzimy uwięzione w pojeździe dziecko czy psa?
Reagujmy w takich sytuacjach, dzwońmy pod numer 112, wykorzystujmy ten telefon, zadzwońmy, martwiąc się oczywiście o pociechę. Gdy sytuacja jest newralgiczna, gdy nie ma kontaktu z dzieckiem, widzimy, że jest bardzo gorąco, a no, dziecko nawet mogło omdleć, czy zwierzę będące w samochodzie, samochód jest pozamykany, możemy się nawet pokusić o wybicie szyby w takim samochodzie, bo w tym momencie ratujemy życie czy zwierzęcia, czy też człowieka. Dlatego w takich newralgicznych sytuacjach możemy się pokusić o to, żeby wybić tę szybę. A w mniej takich sytuacjach, gdy widzimy, że samochód jest zamknięty, sprawdzamy, nie ma tu kontaktu takiego, że możemy otworzyć ten samochód, dzwońmy na policję, dzwońmy, my w sytuacji takiej też możemy wybić szybę, a gdy dojdzie do takich sytuacji, dotrzemy do właściciela, no i to już będą odrębne konsekwencje z tych sytuacji.
Niestety, mimo apeli, statystyki są zatrważające. Co roku zdarzają się ofiary śmiertelne w wyniku ludzkiej niefrasobliwości. Wystarczy kwadrans w gorącym aucie, żeby dziecko doznało urazów mózgu lub nerek, które zagrażają życiu.